Siemaneczko, witam wszystkich na naszym kanale Magiczne Wypieki. Dziś powieję wakacjami, powieję Włochami. Pokażę Wam ciabatę, a do zrobienia naszej ciabaty użyję dwóch produktów z naszego sklepu na magiczne-wypieki.pl. Będzie tu suchy zakwas pszenny z mąki durum oraz ekstrakt jęczmienny aktywny. Bierzmy się zatem do pracy. Do przygotowania moich ciabat użyję pół kilograma mąki typu 00. Jest to mąka włoska. 20 g suchego zakwasu durum z naszego sklepu magiczne-wypieki.pl, 10 g suchych drożdży, 10 g soli, 400 ml wody, 15 g ekstraktu jęczmiennego Diasta Bake z naszego sklepu magiczne-wypieki.pl. Do misy miksera wsypię 500 g mąki typu 00. Mąkę uprzednio dobrze schłodziłem w lodówce. Wsypię suchy zakwas z naszego sklepu z magicznych wypieków. Dodam soli, odmierzę ekstrakt, wleję lodowatą wodę 300 ml. W pozostałej 100 ml wody rozpuszczę drożdże. Będę mieszał przez około 6 minut na wolnych obrotach. Po 6 minutach mieszania na wolnych obrotach będę stopniowo dodawał wodę wymieszaną z drożdżami. Jest to woda bardzo zimna z lodówki. Tak jak zresztą i mąka, i pozostała woda, którą dodałem bezpośrednio do tak zwanego gruntu. Wszystko było mocno schłodzone, bo będziemy dość długo mieszać. Wodę będę dodawał stopniowo w interwałach. Ciasto się całkowicie usztywniło. Zobaczcie, jak to wygląda. Całość przełożę do pojemnika i zostawię na około 2-2,5 godzinki do wyrośnięcia. Przesmaruję plastikowy pojemnik oliwą z oliwek, żeby całość nabrało po prostu cudownego aromatu oliwy. Zostawię, tak jak wspomniałem, na około 2-2,5 godzinki do wyrośnięcia w temperaturze pokojowej. Zobaczcie, jak urosło moje ciasto na ciabatkę. Całość spruszę teraz mąką typu semolina. Mimo że tyle wody się zmieściło do tego ciasteczka, to jest naprawdę sztywne. Delikatnie to uformuję. Myślę, że możemy z tego zrobić 8 ciabat. Teraz moje ciabatki przełożę na papier pergaminowy. Ja je upiekę akurat na kamieniu od pizzy. Można ją też upiec te ciabatki po prostu na zwykłej blaszce. Przykryję moje ciabaty na około pół godzinki, jakieś 20 minut, żeby delikatnie dojrzały jeszcze i będę je wypiekał w nagrzanym piecu do 200 stopni. Czas pieczenia dla takiej ciabaty myślę od 25 minut do max pół godzinki. Około 35 minut to trwało. Wsadzę moją pierwszą blachę do pieca bezpośrednio na kamień. Teraz chlusnę troszkę wodą, żeby wytworzyć trochę pary i zamknę piec. 23 minuta pieczenia. Ciabatki mają dość, wyciągnę je. Zobaczcie na moje ciabatki, wyglądają naprawdę zacnie. Wykształcona mocno skórka. Chrupiąca. Zobaczcie, jak zacnie wygląda ten miękisz. Porowatość, cudowny aromat, wilgotny miękisz. To oczywiście zostało zrobione na mące typu Farina 00. Ten miękisz naprawdę jest cudowny, po prostu powala. Żeby nie być gołosłownym, zrobiłem też ciabatę na zwykłej mące typu 450-500. Oczywiście dałem mniejszą dolewkę wody. To jest ta ciabatka. Też jest chrupiąca. Podobnie, ale na pewno dużo, dużo słabiej to wygląda. Ten miękisz nie jest aż tak porowaty i taki wilgotny. Tutaj mam porównanie, no jest to dużo lepsze, dużo większe. Typowy włoski klasyk, wygląda fenomenalnie. Ciabatta to nic innego jak w wolnym tłumaczeniu kapeć pantofel. Wydaje mi się, że moje są podobne właśnie do takiego typowego kapcia. Wyglądają naprawdę fenomenalnie, przypominają sezon wakacyjny, Włochy. Zachęcam Was, zróbcie swoje, pochwalcie się swoimi ciabatami w komentarzach, a tymczasem łapka w górę i do następnego razu. Ciao ragazzi!